Dzień dobry, szczęść Boże, Piotr Brzezina, witam i zapraszam na informacje dnia. Budżet na 2015 rok jest racjonalny, oszczędny i niepozbawiony wrażliwości. Tak o przyszłorocznym planie dochodów i wydatków państwa mówi minister finansów. Zupełnie innego zdania jest opozycja, która nie zostawia na budżecie suchej nitki. Klub PiS złożył już wniosek o jego odrzucenie.
Zgodnie z projektem polska gospodarka w przyszłym roku będzie się rozwijać w tempie 3,4%, a bezrobocie rejestrowane ma spaść do 11,8%. Deficyt ma zatrzymać się przed progiem 46 miliardów 80 milionów złotych.
Konstruując prezentowany dzisiaj budżet, stanąłem przed tym samym dylematem, przed którym staje dziś pewnie każdy minister finansów w Europie. Jak znaleźć bezpieczną równowagę pomiędzy uwarunkowaniami makroekonomicznymi, stabilnością finansów publicznych, a potrzebami i oczekiwaniami obywateli Polski.
W obliczu przejęcia pieniędzy z OFE deficyt budżetowy jest drastycznie wysoki, twierdzi opozycja.
To już siódmy autorski budżet państwa przygotowany przez rząd PO i PSL i siódmy, w którym nie ma odpowiedzi na najważniejsze bolączki Polaków. Siódmy, który psuje finanse publiczne, wreszcie siódmy, który nie oznacza rozwoju, tylko oznacza bierność, stagnację i niezdolność do równania się z najlepszymi. A mówimy przecież o szóstym pod względem potencjału ludności i gospodarki kraju Unii Europejskiej. To budżet nie dający nadziei na rozwój, to budżet samozadowolenia z trwania w bierności, obliczony na małe aspiracje, zaspokajający jedynie oczekiwania rządu PO i PSL-u, czyli dotrwania do wyborów.
Sceptycznie do projektu przyszłorocznego budżetu odnosi się także Lewica.
Od 3 mniej więcej lat dochody do budżetu każdego roku są mniej więcej o 8-9 miliardów złotych niższe niż planowano i w tym roku będzie tak samo. Pan minister zawyżył, to jest bardzo optymistyczny według realiów pomysł dochodów budżetowych. Te dochody budżetowe według naszych wyliczeń będą co najmniej o 20 miliardów złotych mniejsze, w związku z tym również ten wskaźnik nie zostanie wykonany.
Ponad połowa polskich rolników rezygnuje z unijnych rekompensat. Chodzi o odszkodowania za straty poniesione przez hodowców owoców i warzyw w wyniku rosyjskiego embarga. Powód? Zbyt niskie stawki, jakie zaproponowała Komisja Europejska. Tymczasem Rosja wprowadza kolejne embargo, które uderzy w polskich przedsiębiorców.
Obecny rok jest bardzo trudny dla polskich rolników. Najpierw rosyjskie embargo dla towarów produkowanych w Polsce. Obecnie cios wymierzony w polskich przedsiębiorców. Wprowadzono restrykcje na towary pochodzące z krajów trzecich nieobjętych embargiem. Chodzi m.in. o owoce kupowane przez polskich przedsiębiorców np. w Serbii, a także o pomarańcze, mandarynki czy daktyle, którymi nasze firmy jedynie handlowały. Rosjanie skutecznie ograniczyli i tę możliwość zarabiania. Sytuacja jest dramatyczna. Rolnicy rozkładają ręce, a przedsiębiorcy ze strachem w oczach patrzą w przyszłość.
Co się dzieje? Nie ma zbytu rolnego w ogóle przez embargo rosyjskie. Nic w ogóle nie podajemy. Co to jest 5 zł za worek ziemniaków? On przewyższa koszty produkcji. Co to jest? To jest bardzo niska cena. My na życie nie mamy. Ja jak mam rodzinę, którą tego i dla nas jest w ogóle ciężko wyżyć. Ja muszę wyjechać gdzieś, żeby coś zarobić. Co to jest za życie? My jako rolnicy nie możemy, przyjeżdżamy na giełdę i siedzimy 24 godziny za co? Za 2,5 tony towaru za 600 zł?
To jest nie sposób, żeby tak nas traktowano. Darmo oddajemy wszystko. Za takie pieniądze. Cebula żeby kosztowała 80 groszy, jabłko 60. Kto to widział takie coś? Rolnik w tym roku jak zapłaci podatek, nawozy kupi, nie ma, na chleb nie ma.
Sytuacja jest ciężka, trudno sprzedać, nie ma odbiorców, ceny są minimalne. Jeśli chodzi o marchew, to jest 40-50 groszy. No widzi pan, towar ładny, wypłukany. No, z odbiorem jest kiepsko, pietruszka jeszcze gorzej.
Sprawą rosyjskiej blokady dla polskich produktów zajmuje się rząd, jednak do tej pory pomimo licznych obietnic rolnicy nie dostali żadnych pieniędzy.
Byłem na spotkaniu z Sawickiem w Stopnicy. Dzisiaj bym inaczej z nim rozmawiał. No chłopina by chciał coś, ale co zrobi, jak tu się trzyma? Tu jest pomysł, jak ma Platforma nie przegrać, a nie co się ma zrobić w Polsce. Tu jest pomysł, żeby jak ma zostać przy korycie. Kto to słyszał?
Z informacji przekazanej przez Komisję Europejską wynika, że wnioski polskich rolników w sprawie rekompensat za straty poniesione w wyniku rosyjskiego embarga opiewały na kwotę 146 milionów euro. Natomiast całkowity budżet pomocowy dla 28 państw Unii wynosi 125 milionów euro.
Sąd rejonowy w Gdańsku w trybie zaocznym skazał 17-letnią Marię Kołakowską na 40 godzin prac społecznych. To kara za sprzeciw wobec bluźnierczego spektaklu Golgota Piknik. W procesie nie dano jej żadnej możliwości obrony. Rodzice młodej dziewczyny zapowiadają odwołanie od wyroku.
Marysia Kołakowska wzięła udział w proteście przeciw czytaniu scenariusza bluźnierczego spektaklu Golgoty Piknik w Gdańsku. W trakcie manifestacji czterech mężczyzn rzuciło się na nastolatkę i wykręcało jej ręce. Następnie przewrócili ją na szklany stolik, a na głowę zarzucono jej worek.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Żywy płomieniu miłości niepokalanego serca Maryi, oślepiaj szatana. Żywy płomieniu miłości niepokalanego serca Maryi, oślepiaj szatana. Żywy płomieniu.
Póki co nie zamierzam iść w ogóle wykonywać tych prac społecznych ze względu na to, że człowiek, który mnie poszarpał i wydaje mi się, że w naszym prawie to jest coś dużo gorszego. Jego sprawa została umorzona, a moja nie. I myślę, że to jest nie w porządku i dlatego nie zamierzam wykonywać tych prac społecznych.
Jak wskazuje Anna Kołakowska, mama Marysi, podobne praktyki odbywały się za czasów PRL-u, kiedy to szykanowano za propagowanie wiary i wartości patriotycznych.
Wyrok, który zapadł w sprawie Marysi, pokazuje nam, że nie ma żadnej Trzeciej Rzeczpospolitej, że żyjemy cały czas jeszcze w PRL-u. Przy tym jest to już niezwykle kuriozalne zachowanie sądu, niezwykle kuriozalne procedury, bo jest to w istocie sąd kapturowy, ponieważ nie byliśmy ani Marysia, ani jej adwokat, ani my jako jej rodzice nie byliśmy informowani nie tylko o przebiegu śledztwa, ale przede wszystkim o zakończeniu śledztwa. Marysia nie miała możliwości zapoznania się z aktami, co nawet w stanie wojennym były takie procedury, że na zakończenie śledztwa więźniowie byli doprowadzani do czytania aktu. Takiej sytuacji w ogóle nie było.
Czy będzie polskie weto w sprawie pakietu energetycznego? Tego na razie nie wiemy. Premier Ewa Kopacz zapowiada twarde stanowisko w tej sprawie. Dziś będzie rozmawiała z kanclerz Niemiec Angelą Merkel oraz prezydentem Francji François Hollande'em.
Premier Ewa Kopacz spotka się dziś z kanclerz Angelą Merkel oraz prezydentem Francji François Hollande'em. Głównym tematem rozmów ma być pakiet klimatyczny w kontekście zbliżającego się szczytu energetycznego. Polska oraz Niemcy i Francja mają odmienne stanowiska odnośnie walki z ociepleniem klimatu. Rozmowy mają pomóc w dojściu do porozumienia. Podczas expose Ewa Kopacz obiecała, że rząd nie zgodzi się na dodatkowe koszty polityki klimatycznej dla Polski po 2020 roku, w tym podwyżki cen energii.
Zaufanie do instytucji życia publicznego. Dotyczy to także, a może nawet przede wszystkim roku 2015 roku. Dodatkowe 39 mają w najbliższych latach do odrobienia swoją pracę domową.
Kopacz w tym tygodniu w sprawie pakietu klimatycznego rozmawiała już z przewodniczącym Parlamentu Europejskiego Martinem Schulzem oraz przewodniczącym Rady Europejskiej Hermanem Van Rompuyem.
Chcieliśmy tę metodykę
Za 3 tygodnie w Brukseli ma się odbyć szczyt dotyczący redukcji emisji dwutlenku węgla w Unii Europejskiej po 2020 roku. Na początku roku Komisja Europejska zaproponowała, aby wspólnota do 2030 roku obniżyła emisję dwutlenku węgla o 40% poniżej poziomu z początku lat 90. Polska się temu sprzeciwia, bo byłoby to zbyt kosztowne rozwiązanie dla naszej gospodarki opartej na węglu.
Na koniec przenosimy się do Syrii. Wciąż nie ustają walki o miasto Kobane w pobliżu granicy z Turcją. Teren zamieszkały głównie przez Kurdów próbują podbić dżihadyści z Państwa Islamskiego. Zapędy ekstremistów przynajmniej chwilowo zahamowały naloty amerykańskich i jordańskich samolotów.
9 nalotów sił amerykańskich i jordańskich na pozycje dżihadystów w pobliżu syryjskiego miasta Kabane dało wymierne efekty. Zniszczone zostały pojazdy opancerzone, magazyn i centrum dowodzenia. Tym samym większość miasta wciąż kontrolowana jest przez Kurdów, którzy zapewniają, że nie oddadzą go bez walki.
Jesteśmy Kurdami i zostaniemy tu aż do śmierci. Powinni nam pozwolić tam wejść albo wysłać tam armię turecką.
Jednak siły kurdyjskie są niewystarczające. Samodzielnie nie będą w stanie obronić się przed dżihadystami, dlatego apelują o pomoc.
Wir versuchen, unsere Bestens zu geben, aber wir sind auch
Staramy się jak tylko możemy, ale jesteśmy na skraju granic naszych możliwości.
am Rand unserer Limit.
Potrzebujemy pomocy międzynarodowej.
Daher benötigen wir die internationale Hilfe.
Do tego ważna jest każda minuta. W obliczu zbliżającej się zimy niepewny jest los tysięcy Kurdów.
Wenn wir schnelle Hilfe nicht leisten, dann werden wir großes Probleme haben.
Jeśli wkrótce nie otrzymamy pomocy, będziemy mieli znacznie więcej problemów.
Denn im Winter ist sehr, sehr kalt bei uns, minus 5 bis minus 10 Grad.
Zimą jest od -5 do -10 stopni Celsjusza.
Wir haben auch Angst, wir befürchten in erster Regenzeit, dass Seuchen ausbrechen, denn viele Leute leben immer noch im Freien, in offenen Gebäuden, die noch nicht fertiggestellt.
Boimy się, że przy pierwszej deszczowej porze wybuchnie epidemia chorób, ponieważ wciąż wiele osób żyje na otwartej przestrzeni lub w budynkach, które wciąż nie są wykończone.
O życie mieszkańców pogranicza Syrii i Turcji niepokoją się także Kurdowie w Turcji. Wyszli oni na ulice m.in. Ankary, a także miasta Diyarbakir czy prowincji Mus. Protestujący domagają się pomocy zarówno militarnej, jak i humanitarnej dla Kurdów mieszkających w Kabane. Doszło do starć z siłami bezpieczeństwa, których wyniki są zatrważające.
Bu şiddet olayları tam bir vandalizme ve örgütlü suç niteliğindeki faaliyetlere dönüşmüştür.
Gwałtowne protesty przekształciły się w akty wandalizmu i przestępczości zorganizowanej.
Bu çerçevede maalesef 19 vatandaşımızı kaybettik.
Niestety co najmniej 19 osób zginęło, 145 jest rannych.
145 vatandaşımız yaralı.
Zatrzymaliśmy także 368 osób.
Şu an itibariyle 368
Do stolicy Turcji przybędzie dziś nowy sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg.
The borders of Turkey. That's the reason why we have deployed Patriot missiles in Turkey to enhance.
Ma on omówić z przywódcami Syrii i Turcji sytuację w tych krajach.
To były informacje dnia, więcej o 10, a teraz prognoza pogody, zapraszam.